Jakie operacje robi androlog? A czymże jest wazektomia? Słyszałeś na pewno o wazektomii?
No oczywiście.
No, no to właśnie urolodzy, androlodzy zajmują się wazektomią. Jest to super, moim zdaniem, metoda antykoncepcji w obecnych czasach coraz bardziej popularna również w Polsce. Jest to świetna metoda, jeżeli zakończyłeś planowanie swojej rodziny i chcesz wziąć odpowiedzialność za, za antykoncepcję i przejąć ją i wziąć we własne ręce. No nie, nie wszystko musimy zrzucać na nasze kobiety, prawda? Czy, czy to antykoncepcja hormonalna, czy, czy, czy wkładki domaciczne, no przecież to jest obciążające dla, dla, dla kobiet. A wazektomia <laughs> tak naprawdę trwa dwadzieścia minut, jest bezbolesna i, i skuteczna. Także jeżeli ktoś się zastanawia nad wazektomią, to naprawdę e, warto to zrobić. Także e, ja też w, w wiele, wiele tych zabiegów przeprowadzam i mogę po-, powiedzieć tak, wiele, wielu mężczyzn ma obawy przed zabiegiem, natomiast po zabiegu e, wszyscy się śmieją i mówią, że, że gdyby wiedzieli, że to jest e, tak mała ingerencja i tak, tak mały problem, to by się dużo wcześniej e, zdecydowali na taki krok.
Zrobiliby to, zanim w ogóle zakładali rodzinę, się okazało, że te dzieciaki są przereklamowane.
<laughs> No, tego, te, tego, tego to nie wiem, tego to nie wiem.
<laughs>
Mam sam dwie wspaniałe córki, także nie zgodziłbym się w stu procentach, ale jeżeli zaplanowanie rodziny jest zakończone, to jest to naprawdę dobra opcja.